Sen pierwszy, tort Cejrowskiego. Śniło mi się, że znalazłem się w Stanach Zjednoczonych. W sklepie przy kasie zobaczyłem Wojciecha Cejrowskiego. Na ladzie leżał tort, niewielki, może na pięć czy sześć osób. Cejrowski trzymał w ręku rachunek, na którym podane były wymiary i waga ciasta. Ze złością pokazywał go stojącej obok starszej parze. Patrzcie, ten tort kosztuje prawie pięć tysięcy dolarów. Na kartce wyraźnie widniała cena. cztery tysiące dziewięćset dolarów.
Faktycznie to strasznie drogo.
Cała scena wydawała się absurdalna. Zwykły, mały tort, a cena jak za luksusowy przedmiot. Sen drugi. Rower w sklepie sportowym. Potem sen przeniósł mnie do innego miejsca, także w Stanach. Byłem w sklepie sportowym, w dziale rowerowym. Widziałem rodzinę z dwójką dzieci. Wiedziałem, że jedna z dziewczynek chciała trenować sport. Chodziło o rower crossowy. Czułem, że aby zacząć przygodę, potrzebny był ogromny wydatek. Sam podstawowy rower kosztował szesnaście tysięcy dolarów, a pełne wyposażenie z akcesoriami i dodatkami około trzydziestu tysięcy. Patrzyłem na rodziców i miałem świadomość, że taka przeciętna rodzina w U S A byłaby w stanie sfinansować marzenie tylko jednego dziecka. Drugie musiałoby z niego zrezygnować. Interpretacja snów. Oba obrazy łączy wspólny motyw. Absurdalnie wysokie koszty życia i realizacji marzeń. Tort symbolizuje proste przyjemności, codzienne radości, które powinny być dostępne dla każdego. W śnie staje się luksusem, co może oznaczać poczucie, że świat coraz bardziej zawęża dostęp do zwyczajnych, prostych rzeczy. Rower symbol rozwoju, pasji i drogi do samorealizacji. Tu pojawia się bariera finansowa, która sprawia, że marzenia stają się towarem, a nie naturalnym prawem. Motyw wspólny. Oba sny pokazują, że pieniądze ograniczają możliwość korzystania z życia, dzieląc ludzi na tych, którzy mogą i tych, którzy muszą zrezygnować. Można to rozumieć na dwa sposoby: realistyczny, społeczny, jako odbicie obserwacji współczesnego świata, gdzie ceny bywają oderwane od wartości, a marzenia wielu osób duszone są przez ekonomię. Symboliczny, głębszy, tort i rower to dwie sfery życia: przyjemność i rozwój. Sen ostrzega, że jeśli człowiek podporządkuje się tylko wartościom materialnym, zacznie tracić dostęp do tego, co najważniejsze, do radości i własnego rozwoju.